Parku maszyn, a czasu praktycznie już nie ma. Jest wykluczony, otrzymuję informację. Minął czas, a więc Fredrik Lindgren jest wykluczony, co oznacza, że Zmarzlik i Kasprzak mają troszeczkę łatwiejsze zadanie. Przypomnę, Zmarzlik przy krawężniku na trzecim polu startowym, zawodnik gorzowskiej Stali Krzysztof Kasprzak, a nie między nimi Georgij Łaguta. I to on! Między wcisnął się Polaków, popisał się atomowym startem i właśnie Rosjanin na czele stawki, ale dziś jest mocna reprezentacja reszty świata. Polacy cały czas za plecami, ale yy, Bartosz Zmarzlik fantastycznie bliżej krawężnika próbuje ugryźć trzydziestotrzyletniego Rosjanina. Ten się jednak broni. Rosjanin cały czas na prowadzeniu, Zmarzlik drugi, Kasprzak na miejscu trzecim. Mamy więc parę gorzowskiej Stali w rywalizacji z Rosjaninem, który występować będzie w tym roku w barwach rybnickiego Rowu. Za tydzień urodziny Łaguty i być może w ten sposób rozpoczyna właśnie zbieranie urodzinowych prezentów. Jeszcze Zmarzlik próbuje po szerokiej, ale szarża Zmarzlika, czy da radę? Wyjście z pierwszego, ostatniego okrążenia. Zmarzlik! Jest! Są punkty, wygrany wyścig cztery do dwóch dla reprezentacji Polski. Gryzł, był blisko Bartosz Zmarzlik Grigoria Grigoriewicza Łaguty i to wychowanek gorzowskiej Stali. Ależ talent, bo przecież Zmarzlik już jak miał szesnaście lat jeździł niesamowicie. cztery do dwóch dla reprezentacji Polski i to oznacza dziewięć, dziewięć do ośmiu, jeśli dobrze policzyłem, ale to wszystko panowie zweryfikujecie. Zwycięzca Bartosz Zmarzlik. osiem do dziesięciu.
Tak, to są wyniki tego wyścigu. Ja powiem tobie szczerze, Jacek, ja uwielbiam, kiedy Bartek przegrywa starty, bo wtedy jest gorąco na, na torze. Gryzł, gryzł przez cztery okrążenia i w końcu mieliśmy tutaj mijankę i to wielkiej klasy.
Dokładnie tak. Zwróćmy, zwróćmy uwagę, w jaki sposób Bartek e, przez trzy okrążenia niemalże konsekwentnie próbował wciskać się pod łokieć e, Grigoria Łaguty od wewnętrznej.
To tak kiwałeś głową na początku, że Grigori lekko ukradł ten start.
Nie, musielibyśmy to, wy, szczerze mówiąc, jeszcze raz zobaczyć na powtórce. Mamy niezwykle doświadczonego sędziego na, na wieży, Ryszarda Bryłę. Natomiast e, też są takie głosy, ażeby zawodnik, który, no co tu dużo mówić, wykorzysta ten moment, żeby tego biegu po prostu nie przerywać. I e, wierzę w to głęboko, że sędzia Ryszard podjął absolutnie dobrą decyzję. E, natomiast e, tutaj, tak jak widzimy, Bartek próbował konsekwentnie wchodzić pod, cały czas pod Grigoria, pod, cały czas na każdym okrążeniu. I w końcu wykonał jeden manewr i tutaj chyba widzimy początek tej akcji. E, tak, i wchodzi, wchodzi delikatnie szerzej do krawędzi tego tak zwanego sypanego.
Nabiera prędkości, później łamie motocykl
E, w związku z tym nabiera nieco e, większej szybkości.
i tu już jest prosty motocykl.
I tu już się prostym motocyklem dokładnie przejeżdża linię mety. Znakomita akcja. No to zwiastuje, co tu dużo mówić, wielką klasę zawodnika i e, myślę, że będziemy z niego bardzo, bardzo dumni, jeżeli chodzi o cykl Grand Prix dwa tysiące siedemnaście.
No to pozostaje Państwu wrócić tutaj za chwilę na tor przy ulicy Wrocławskiej.